Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Sieję Dobro. Dzisiejszy odcinek nosi tytuł Pamięć, a do jego nagrania zainspirował mnie jeden z komentarzy, który przeczytałam w Starym Testamencie, odnośnie tego, że pamięć w Starym Testamencie była istotnym elementem wiary i tak naprawdę pomagała przetrwać bardzo trudne momenty w życiu, kryzysy wiary, zwątpienia i tym podobne. Było to po prostu rozpamiętywanie wielkich dzieł Pana Boga. To pomagało przetrwać te trudne momenty. W związku z tym w dzisiejszym odcinku chciałabym też zaprosić każdego z Was do założenia takiego notesu, notatnika, może to być notatka w telefonie, w którym będziecie mogli zapisywać to, co się dobrego wydarzyło danego dnia. To, co Was zainspirowało do czegoś dobrego. Może to być fragment książki, może to być jakaś rozmowa, spotkanie z jakimś człowiekiem. Możecie notować to, co Pan Bóg Wam powiedział na modlitwie, co Wam obiecał. I warto wracać właśnie w takich trudnych momentach, kiedy wszystko widzimy na czarno, wracać do takich momentów, w których właśnie Pan Bóg działał dobro w naszym sercu. Wracać do takiego notesu, czytać, zgłębiać i zapamiętywać. Jeden z takich fragmentów, który jako pierwszy można w tym zeszycie zapisać, a przede wszystkim zapisać w swoim sercu, jest fragment z czterdziestego dziewiątego rozdziału Księgi Proroka Izajasza, piętnasty i szesnasty werset, który brzmi: Czy może kobieta zapomnieć o swym niemowlęciu? Czy może nie miłować dziecka swego łona? Lecz gdyby nawet ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Oto wyryłem cię na moich dłoniach. I taka jest prawda o Panu Bogu, że On o nas zawsze pamięta, że On nas wyrył w swoim sercu, na swoich dłoniach. Ma nas, ma nas zawsze przed swoimi oczyma. I za to już, Panie Boże, teraz Ci dziękuję, za to, że właśnie każdego z nas zapisałeś w swoim sercu, że dla każdego jest miejsce w Twoim sercu. Ehm, lecz jednak w takim życiu codziennym bywa różnie z tą naszą pamięcią i Pan Bóg też już o tym wiedział, bo e, można się przyjrzeć chociażby przygodom Izraelitów. E, Pan Bóg wyzwolił Izraelitów z niewoli egipskiej, bardzo długo wędrowali przez pustynię i tam zaczęli się buntować przeciwko Panu Bogu. Łatwiej im było widzieć te rzeczy złe, te rzeczy czarne, to, że nie mają jedzenia, to, że nie mają w danym momencie wody, to, że w Egipcie im było tak naprawdę lepiej. Zapominają bardzo łatwo o obietnicach, które Pan Bóg im złożył, o ziemi obiecanej, do której zdążają.
Pan Bóg oczywiście odpowiadał na te ich narzekania. Kiedy nie mieli jedzenia, dał im mannę, dał im przepiórki. Jednak to ciągle było mało, bardzo łatwo znowu zapominali o tym, że Pan Bóg się o nich zatroszczył i znowu się bardzo łatwo przeciwko niemu buntowali. Jednak już Pan Bóg, widząc właśnie to działanie Izraelitów, prosił, by w Arce Przymierza, która zawsze z nimi wędrowała, gromadzili te przedmioty, które im przypominały właśnie o wielkich dziełach Boga. W Arce Przymierza były między innymi tablice z dziesięcioma przykazaniami, była owa miska manny, którą oni każdego dnia otrzymywali na pustyni, ale nie tylko, było tam też wiele innych przedmiotów i rzeczy. I chciałabym się dzisiaj na chwilę zatrzymać przy księdze Jozuego, przy czwartym rozdziale Księgi Jozuego, w którym możemy przeczytać o przeprawie przez Jordan. Izraelici nie tylko przeprawiali się przez Morze Czerwone, ale przeprawili się też przez Jordan. I Pan Bóg, znając ich serca, poprosił ich o pewną rzecz, ale to posłuchajmy. Kto ma Pismo Święte, może otworzyć czwarty rozdział Księgi Jozuego, wersety od jednego, od pierwszego do ósmego. Gdy cały naród zakończył przeprawę przez Jordan, Pan powiedział do Jozuego: wybierzcie spośród ludu dwunastu mężczyzn, po jednym z każdego plemienia, i dajcie im takie polecenie. Weźcie dwanaście kamieni ze środka Jordanu, z tego miejsca, gdzie nieruchomo stoją kapłani. Zabierzcie je i złóżcie w miejscu, gdzie rozbijecie obóz, aby spędzić noc. Wezwał więc Jozue dwunastu mężczyzn, których wyznaczył spośród Izraelitów, po jednym z każdego plemienia, i powiedział do nich: idźcie przed arkę Pana, Boga waszego, na środek Jordanu i niech każdy weźmie na ramię po jednym kamieniu, odpowiednio do liczby plemion Izraela, aby pozostały wśród was jako znak. Gdy w przyszłości wasze dzieci zapytają, jakie znaczenie mają dla was te kamienie, wtedy im opowiecie, jak to wody Jordanu rozdzieliły się przed Arką Przymierza Pana. Gdy przenoszono, gdy przenoszono ją przez Jordan, wody Jordanu rozdzieliły się, a te kamienie są dla Izraelitów wieczną pamiątką. Izraelici uczynili zgodnie z rozkazem Jozuego, tak jak mu Pan polecił. Wzięli dwanaście kamieni ze środka Jordanu, odpowiednio do liczby plemion izraelskich, przenieśli je na miejsce obozowiska i tam je złożyli. Jest to znak tego, że Pan Bóg już naród wybrany uczy tego, by zapamiętywali dobro, by zapamiętywali wielkie Jego dzieła i gdy przyjdzie im się znowu buntować i albo wątpić w Bożą moc, to właśnie te symbole, te proste kamienie, które Pan Bóg poprosił, żeby, żeby oni zebrali, które poprosił, żeby trzymali na pamiątkę, przypominały im właśnie o tym, że tak wielkich rzeczy Pan dokonał w ich życiu, że przeszli nie tylko przez Morze Czerwone, ale że rozstąpił się przed nimi także i Jordan. I do pamięci, naszej pamięci odwołuje się Pan Bóg cały czas. Także w Nowym Testamencie możemy przeczytać przygody, jak zmartwychwstały Jezus ukazywał się swoim uczniom. Ukazał się między innymi uczniom zmierzającym do Emaus. Przyłączył się do nich, przysłuchiwał ich dyskusjom, a przy okazji dał im siebie poznać, ale w momencie łamania chleba. Był to taki symbol, taki znak, bardzo dobrze im znany, który Pan Jezus wykonywał za swojego życia, kiedy jeszcze był z nimi na ziemi, przed swoją śmiercią i przed swoim zmartwychwstaniem, który oni zapamiętali, który oni dobrze znali, bo odnosił się właśnie do tego doświadczenia, które oni już mieli. I jest wiele momentów właśnie w naszym życiu, w których Pan Bóg posługuje się tym naszym językiem, w których powie coś, co będzie zrozumiałe tylko dla naszego serca. Zapisujmy te momenty, naprawdę nie bójmy się ich zapisywać i wracajmy do nich w trudnym dla nas czasie. Na zakończenie tego odcinka e, chciałabym się razem z Wami e, i za Was też krótko pomodlić o to, by Pan Bóg otwierał nasze serca, by uczył nas wdzięczności. Panie Boże, spójrz proszę na nasze serca, na serca każdego, kto ogląda, kto ogląda ten odcinek i otwórz je na wdzięczność. Pozwól nam dostrzegać dobro wokół nas, notować je, zapamiętywać. Usuwaj z naszej pamięci to, czego tam nie powinno być. Wszystko to, co jest złem, wykorzeniaj z naszych serc. A siej w naszych sercach to, co jest dobre i pomóż nam zapamiętywać to, co jest dobre. Duchu Święty, ucz nas ćwiczyć rozpamiętywanie dobrych rzeczy przez wspominanie w naszym życiu wielkich dzieł Bożych, przez wspominanie spotkań, które były dla nas momentem, szansą nawrócenia. Przyjdź proszę, Duchu Święty, i rozświetlaj właśnie te drogi, byśmy więcej widzieli dobra. Zdejmuj z naszych oczu filtry, które wskazują nam na zło. I pomóż dostrzegać to, co dobre i święte, to, co od Ciebie pochodzi, to, co było Twoją interwencją i Twoim działaniem. Amen. Zapraszam Was już w następną środę o godzinie osiemnastej do obejrzenia kolejnego odcinka. A tymczasem pamiętam o Was w modlitwie i serdecznie Was pozdrawiam. Z Panem Bogiem.